Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę realizował zamówienie pana Marka, subskrybenta Patronite. Jeśli wy macie ochotę, abym nagrał jakieś wideo dla was, w ramach którego zinterpretuję planetę w znaku w jakimś sektorze, to musicie subskrybować mnie na Patronite. Tam znajdziecie astrokalendarz na cały miesiąc, dostęp do dwóch seminariów miesięcznie oraz mnóstwo materiałów, których nie znajdziecie nigdzie indziej, takich jak chociażby wyjaśnienie systemu Dwadasams, czy na czym polegają progresje. A teraz zabieram się do pracy, czyli do interpretacji Marsa w wadze w czwartym sektorze. Mars jest jedną z planet osobistych, czyli odpowiada za to, co w nas indywidualne. Powiązany jest on z archetypem barana, znakiem kardynalnym i ognistym. To, co kardynalne w astrologii, zmusza nas do inicjowania, wchodzenia w nowe sytuacje i otwierania się na to, co ma przynieść przyszłość. Z kolei ogień to jest moc twórcza, indywidualność i działanie. Połączenie tych dwóch właściwości daje nam barana, który odpowiada za jednostkę gotową do tego, aby zmierzyć się ze światem, z którym się nie identyfikuje, która jest różna od tego świata i czegoś chce od tego świata. Ja chcę. To jest właściwie słowo klucz otwierające bramę rozumienia, czym tak naprawdę jest Mars w kosmogramie. Tam, gdzie znajduje się Mars, tam będziemy szukać sytuacji konfliktowych, które wzbudzą w nas agresję. Agresja nie jest wcale zła, jeśli chodzi o barana. Agresja jest siłą, która pomaga nam wyzwolić w nas energię, która umożliwia nam zdobywanie rzeczy dla nas ważnych. To jest ten napęd, to jest to paliwo, które budzi w nas zwierzę gotowe do tego, aby chronić swojego terytorium, czy też ruszyć na łów. Bez Marsa nie bylibyśmy w stanie skutecznie realizować swoich interesów. Jak realizujemy te interesy? Oczywiście jest to zależne od tego, gdzie Mars się znajduje. A w tym przypadku będziemy mówić o wadze, znaku naprzeciwległym do barana. Teraz o ile baran nie zważa na uczucia, nie zważa na myśli innych, nie zważa na prawa obowiązujące materię w czasie i przestrzeni, to waga jest już znacznie bardziej rozważna, dlatego że jest znakiem powietrznym.
A powietrze to intelekt, czyli umiejętność postawienia się w innej pozycji niż ta, która wynika z naszego własnego doświadczenia. Waga przekracza doświadczenie barana po to, aby móc nawiązać relacje. I to jest słowo klucz, które z kolei otwiera bramy do rozumienia wagi. Waga jako znak kardynalny chce inicjować, ale nie akcję z własnej perspektywy, ale relacje, które umożliwiać będą współpracę. Teraz pytanie, czy w naturze Marsa leży współpraca? No nie do końca, ale jeśli już znalazł się w wadze, to w jakiś sposób musi sobie poradzić na dworze konwencji i konwenansów. Mars w wadze musi stać się dyplomatą, czy też ambasadorem swojego interesu. Nie może, tak jak chciałby tego baran, no już teraz sięgnąć po to, co podpowiada mu apetyt i pragnienie, ale musi wziąć pod uwagę to, co myślą, czują inni oraz jak ma się materia tej sytuacji, w którą chce wkroczyć. Zaczyna się rozważanie, zaczyna się kalkulowanie, zaczyna się mierzenie za i przeciw. W związku z tym spontaniczność Marsa i jego decyzyjność są mocno ograniczone. Tutaj w wadze Mars jest niezdecydowany. Potrzebuje trochę czasu, aby wybrać najlepszą z możliwych opcji. Osobiście lubię porównać Marsa w wadze do Parysa, który ma wybrać najpiękniejszą z bogiń i wiadomo, że nie można się narazić żadnej z nich. Trzeba wziąć pod uwagę wszystkie kary i błogosławieństwa, jakie mogą nas spotkać w związku z wyborem którejś z mieszkanek Olimpu. Mars w wadze musi być strategiem, ale też w tej strategii lubi estetykę. Lubi, jak jest miło, lubi, jak jest przyjemnie. Nie chce konfliktów, nie chce dążyć do sporów. Stąd też unika konfrontacji i sytuacji, które miałyby w bardzo jednoznaczny sposób szybko wyklarować to, czego on chce. Najlepiej by było znaleźć kogoś, kto chce tego samego co on i w ten sposób stworzyć front i sojusz, który umożliwi mi sięgnięcie po to, na czym mi zależy. Mars w wadze jest doskonały w flircie, w uwodzeniu, w grze wstępnej, natomiast kiedy przychodzi do skonsumowania sprawy, okazuje się, że może być nieco niezdecydowany, wycofany i speszony. Tam, gdzie trzeba obnażyć się ze swoim pragnieniem, dogłębnym pragnieniem, tam może być problem, bo pragnienie zawsze jest w pierwszej osobie. Ja czegoś chcę.
Mars w wadze chce, żebyśmy my czegoś chcieli. I teraz dorzućmy do tego czwarty sektor, który ze swojej natury jest raczy, czyli odwołuje nas do domu, do przeszłości i do rodziny. Jak już powiedziałem, tam gdzie w kosmogramie znajduje się Mars, tam możemy spodziewać się dużo sytuacji, które wyzwalają w nas agresję, złość i niepokój. Tutaj okazuje się, że właściciel takiego Marsa mógł się mierzyć z sytuacjami konfliktowymi w domu pochodzenia, w rodzinie, z której się wywodzi, które mogły wytworzyć w nim tego rodzaju strategię radzenia sobie z problemami, czyli branie pod uwagę tego, czego chcą moi potencjalni sojusznicy. I teraz, kiedy dziecko przychodzi na świat do pewnej rodziny, no to w tej rodzinie panuje już jakiś układ sił. Dokładnie tak jak w geopolityce. Ja, by móc przetrwać, potrzebuję sprzymierzyć się z tymi, którzy są silniejsi. Stąd też najpierw trzeba zadać sobie pytanie, czego chce ode mnie silniejszy, tak aby zechciał być ze mną w sojuszu, aby zechciał wspierać mnie w swoich interesach. Dlatego powiedziałbym, że człowiek z takim usytuowaniem Marsa jako dziecko nauczył się czytać w myślach i uczuciach tych, którzy byli przed nim. Przede wszystkim rodziców, czy też starszego rodzeństwa. Chodzi o to, aby nie narazić się tym, od których zależy moje być albo nie być. Oczywiście bardziej są to spekulacje, bardziej jest to układanie jakiejś strategii niż telepatia. W tym przypadku Mars woli poczekać, sprawdzić i później zadecydować. I kiedy już ma pewność, że dobrze trafił ze swoimi przypuszczeniami odnośnie tego, czego chce druga strona, to wtedy staje się najlepszym przyjacielem, kompanem i wasalem. I tego rodzaju strategie wykorzystywane są również w dorosłym życiu. W tym domu, który wybieramy sobie do mieszkania i z tymi ludźmi, z którymi z naszego wyboru będziemy tam mieszkać. Osoba z takim Marsem może unikać konfliktów za wszelką cenę. Stara się, aby było miło, aby było sympatycznie. Dajmy na to. Zepsuł się kran, a sam nie ma czasu go naprawić. Też nie chce obarczać tym innych, bo po co robić kłopot komuś bliskiemu. Stąd też sprawa jest odsuwana na później. Dorzućmy do tego jeszcze słynne wagowe niezdecydowanie i potrzebę upiększania, więc może lepiej jest ukryć cieknący kran, niż zmierzyć się z tą trudną rzeczywistością. No właśnie, może być coś eskapistycznego w takim usytuowaniu Marsa. Oczywiście dobrym rozwiązaniem byłoby szczerze i uczciwie powiedzieć domownikom, wiecie co, jest taka sprawa, że nie jestem w stanie się tym teraz zająć, ale może wy zechcielibyście w swoim grafiku znaleźć nieco czasu, aby nareperować to, co jest naszym wspólnym dobrem. I to jest klucz, aby Mars w wadze, w czwartym sektorze, uświadomił sobie, że nie jest sam w sytuacji domowej, że tak naprawdę nie na nim spoczywa jedynie odpowiedzialność za to, aby było fajnie. W to zaangażowane są też inne osoby i warto jest dać poczuć tym osobom, że one mają jakąś pracę do wykonania. Czyli, drogi Marsie w wadze w czwartym sektorze, nie jesteś od tego, aby zadowalać tłum, jesteś od tego, żeby otworzyć pole dyskusji na temat tego, co możemy zrobić dla nas, aby razem żyło nam się lepiej. Zamiast chować głowę w piasek, czy też rozpalać kadzidełka, które słodkim zapachem i dymem odwrócą uwagę od prawdziwych problemów, usiądźmy do stołu i powiedzmy sobie szczerze, co nam nie pasuje, co nam nie gra. Zachęcam do większej konfrontacji, bezpośredniości, szczerości oraz do tego, aby kawa na ławę wyłożyć, o co nam chodzi. Bo pewne rzeczy wymagają jednoznaczności, brutalnej jednoznaczności i Mars nam najlepiej powie. Czyli nie ma niczego złego w tym, że od czasu do czasu potrzebujemy się zezłościć i skorzystać z naszej agresywnej strony, która ma przecież chronić i bronić naszych interesów, które są również interesami naszych domowników. To byłoby wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i polecam się na przyszłość.